O, znowu mamy koktajl.
Jutro będzie boleć.
Sieka. W kościele. No i sami się zabili. Idioci. A nie telewizor.
A ten za tatusia.
Znowu dwie fajki. Granat. Dobra, wychodzimy. Idziemy.
A mi się zachciało.
Skończymy ten odcinek. Mówiłem ja, KR4SO. Komentujcie, subujcie, lajkujcie. A więc na razie. Witam was gorąco w kolejnym odcinku Zagrajmy w Postal dwa. Co my mamy teraz zrobić? O kurde. Gary. No to idziemy. Mamy po drodze. Chowaj. Bo nie wiadomo, co na, na nas czyha za rogiem. No właśnie. No jak widzicie, byliśmy tu przed chwilą. Była mama, by, byli tam trupi. Znaczy trupy tam były. A teraz jakby nigdy nic. Nie ma żadnego. Przyjechała śmieciarka. Pozamiatali. Postawili nowych. Pojechali. Paradise Mall. Centrum handlowe w Paradise. Więc to jest odcinek numer cztery. Jeśli się nie mylę.
No, jesteśmy na początku Paradise. I mam iść na sam koniec. Ale powiem wam, że...
Uwaga!
Aha, jesteśmy tutaj.
Powstrzymajcie tego gościa, to morderca! Załatwię to.
Proszę do mnie.
Ja?
Heja.
Że ja?
Heja.
A nie.
Poproszę numer cztery.
Ona.
To będzie trzy zielonych.
Proszę bardzo.
Trzy zielone.
Zapraszam ponownie.
Jednokierunkowa!
Trzy zielonych. <laughs> E?
Proszę do mnie.
Nie widzą mnie. O kurde. Kocie mięso. Fu. Ta gra jest psychiczna. No nie mogę wziąć. Fuck.
Następny w kolejce, proszę.
Co to jest? Trzy dolary?
Przykro mi, musi pan wrócić na koniec kolejki.
Dobra, właśnie. Nie wiem, co wy tu macie, karmę dla kota pewnie. Czyżbym nie był z tej strony? Co trzeba? Jestem gdzie? Jestem tutaj. A chcę iść tam, dobra. Przejdę się tutaj. Coś jest ze mną nie tak ostatnio. Masowo nagrywam te odcinki tego postala i tego wszystkiego. No, normalnie masakra, no nie poznaję się. Ale trzeba nadrobić, póki jest czas. Bo później czasu nie będzie. Będzie lipa. Co jest? O, właśnie. Książki. Magazynek do M cztery. Witam. Tylko przechodzę.
Heja.
Cześć.
Czy to wszystko?
A co to jest w ogóle tutaj?
Tak.
To będzie sto zielonych.
Pff, wal się. O, fuck.
Proszę do mnie.
Aha, tu można kupić książkę. Łe, to się wal. Nie chcę się książek kupować. To jest księgarnia. Boy one no got blow out book sale. Ale my idziemy tutaj. Bo tu jest... O kurde. Tu jest kolejka.
Następny. Hej!
Hej, Webster!
Syfnie się czuję.
Wciąż tu jesteś?
Już mi lepiej.
<laughs> Fuck you. <laughs> Haha. Dobre.
Cześć!
Naprawdę wzruszyła mnie twoja gra w dziecku ze złamaną aureolą.
Dzięki, możesz już iść.
Hej!
Dziecko ze złamaną aureolą.
I twoją matkę też. Hej!
Następny.
Ci w dupala psie!
Wiedziałem, że to szkodliwe.
Hej!
Odwafluj się!
Proszę bardzo.
Odwafluj się, ziom! Hej!
<laughs>
Co do...
Nie wiedzą co mówić, widzę.
Następny.
Odwafluj się, ziomal!
Odwafluj? Od...
Twoją matkę też.
Odwafluj?
To dla mojej mamy.
Syfnie się czuję.
Ciekawe, odwafluj.
Rządzi!
Odwafluj czy odwatuj?
Hej!
To dla mojej mamy.
Faja zdrowia, jasny gwint.
Hej!
Ten syf uzależnia. O, o, ten szajs jednak działa.
Hej!
Moglibyście się chociaż umyć.
Hej!
Walcie się. No idź, idź kolego.
Następny.
Hej! Odwafluj się, ziomal!
Cześć!
Mam na taśmie wszystkie odcinki.
Wciąż tu jesteś?
Zajeboza!
Co z tobą nie tak? Następny. Co z tobą nie tak?
I twoją matkę też.
Hej!
Następny. Hej!
Kurde, znowu na koniec mam iść? Wy nie przesadzacie?
Tak, tak!
Kurw.
Spoko jesteś.
Ale kur...
Spadaj.
chujnia.
Świetnie! Co do...
Ej.
Następny.
Ci w dupala psie!
Siema.
<laughs>
Dzięki. Możesz już iść.
Odwafluj się, ziomal!
I twoją matkę też.
Co z tobą nie tak?
Hej!
Następny. Hej!
I twoją matkę też.
Wciąż tu jesteś.
W roli Dextera?
Odwafluj się, ziomal! Zajeboza!
Cześć!
Powiedz tę kwestię Willisa.
Tak, tak, spoko jesteś. Spadaj.
Rządzisz.
Hej!
Hej, Gary! Chodziliśmy na tę samą terapię.
Dzięki, możesz już iść.
Rządzisz!
No idź, idź kolego.
Następny. Cześć!
Hej, Gary! Chodziliśmy na tę samą terapię.
Tak, tak, spoko jesteś.
Znowu.
Spadaj.
Świetnie!
Siema!
No w końcu.
Dzień dobry, panie Kuleman. Bardzo mi się podobało, jak to się robi. <laughs> Robi pan to czasem z tą laską w skórzanym wdzianku?
Wciąż tu jesteś?
To dla mamy, przysięgam. Może być. Czas do domu.
No, czas, czas.
Na ziemię.
Policja! Wypuśćcie dzieciaka! Mamy nakaz aresztowania go!
Wracajcie na zlot pożeraczy pączków. Ja nigdzie
Nie żartujemy! Wypuśćcie Gary'ego, a nikomu nie stanie się krzywda.
Porucznik Grossman próbował nas
nie wracam z wami.
Hmm, ciekawe. Coś ty zrobił, kolego. Że cię biją. Znaczy próbują.
Gotowy.
Ale najlepsze jest to, że on jest...
Dla twojej matki.
Że on jest taki wytrzymały, że można w niego wrzucić sto naboi z M cztery. Ej, a czemu mnie bijesz? sto naboi z M cztery można w niego wcisnąć, a on i tak się trzyma. Więc wiecie, interpretujcie to sobie jak chcecie, nie? Teraz magiczne pytanie. Gdzie jest kur... na wyjście? Jak masz już to? O, tego nie mam. Ja sobie po, po, po podnoszę wszystko, co tu im spadnie. Znaczy, co wyplują. Shotgun.